Którym? Środkowym chyba, nie? Tym czy tu?
Tu jest jakiś czerwony, a tu jest start stop, tu jest.
No.
Graśka, no co ty robisz, co? Muszę odpalić silnik, żeby otworzyć szyby?
Gdzie jest przód?
Graśka! Ej chłopaki, wiecie co, tak sobie puszczamy bączki? To ja puszczę jednego.
Dzień dobry.
Tak? Dzień dobry.
Dobry, a na Bielany byśmy chcieli.
Trzymaj tej samej wersji, kurwa.
Co za bydle.
Spokojnie trzymam.
No i co tam w pracy, Graśka?
A wiesz co, Lucjan? Pracą to mam taką koleżankę, nie?
No którą?
No to...
Graśka, posłuchajże mnie.
No co?
No o co ci chodzi?
Proszę, czy ja mógłbym puścić małego bączka?
Co? No proszę.
Dziękuję. Dobra, zakładaj, jedziemy. Czekaj, podlewałem miętę.
No, co za gość, kurwa, już mam dość tego chodzenia chyba.
Co tam się kłócą, starzy?
Ale je dodał jeszcze, kurwa.
Mamo, mamo, podasz mi te kurwy?
Lucjan!
Dzień dobry.
Co za bydle. Spokojnie, trzymam go mocno.
Słuchaj.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
No ale... <laughs> Się śmiejesz.
Bo ta szyba jebana, ja ją próbuję zatrzymać.
Ej, ej! Ciebie nie widać, gdzie patrzysz. Patrz się tu gdzieś, kurwa, spoko.
Co mówisz?
Działa, nie działa. Cześć, misiu. Za ile? <laughs> Co się śmiejesz? Kurwa.
A, E, I, O, U, Y. 3, 2, 1.
Ej, weź kurwa, się tam się cicho.
3, 2, 1, stop.
Tak, full HD. Dobra, tak się goście kurwa przygotowują. Tak powstaje filmowa Angela.
No miałeś zacząć, kurwa.
Ja miałem zacząć.
<laughs>